Witajcie, jak widzicie, ja przy stoliku, więc znów kulinarny odcinek, a będziemy sobie robić w takim oto kociołku danie. No i podstawowy składnik mięso. Mamy tutaj medaliony z indyka, goleń wołową razem z taką kością, więc tutaj fajnie się szpik wyto-, wytopi i no jeszcze jakieś mięso e, wieprzowe. Do tego z własnych upraw cebula, widać po nieoberwanych jeszcze szczypiorach, trochę czosnku, no i też nazbierałem trochę pomidorów, tutaj odmiana Zyska, ale też i koktajlówki, też jest i jeden Betalux, no i oczywiście dość dużo fasoli szparagowej, fioletowej, takiej zielono-żółtej. No i jak to ja zawsze do smaku daję sobie jakieś tam papryki. Tutaj jeszcze jedna powinna gdzieś być. No i jedyna rzecz kupiona to kapusta. No i bym zapomniał o cukinii. No i oczywiście przyprawy. No dzisiaj papryka, pieprz, sól i chyba nic więcej nie będę potrzebował. Ziemniaków do e, kociołka dawał nie będę, no bo tutaj już czekają ziemniaki, żeby je zrobić w ognisku. Tak więc ja zabieram się za robotę. A jeszcze bym zapomniał, tutaj mam smalec. Będzie potrzebny na dno kociołka. A skoro już jesteśmy przy kociołku, no jest to kociołek żeliwny, aczkolwiek emaliowany w środku, więc gotowanie w nim jest troszkę prostsze niż w takim całkowicie żeliwnym kociołku. Ale do kociołka wrócimy, gdy rozpalę ognisko. Dalszą narrację muszę dograć już w domu, gdyż przyjechali goście. Na miejscu mogłem nagrać jedynie wideo tego, co robię. Co do składników, mięsa i warzyw, kroję je na kawałki takie, jak mi pasuje, bez większej staranności czy finezji. W końcu to danie polowe. Do tego indyka i wieprzowinę kupiłem już pokrojoną, więc mam mniej pracy z mięsem. Taka mieszanka większych i mniejszych kawałków dobrze się wymiesza w kociołku i na pewno nic nie straci na smaku. Wykorzystywanie własnoręcznie uprawianych warzyw w kuchni to sama przyjemność i satysfakcja z bardziej lub mniej udanych zbiorów. Jak widzicie, pokrojone składniki mam rozłożone na trzy miseczki. Natomiast istotne jest tylko, aby oddzielić mięso, gdyż będzie podsmażane przed finalnym załadowaniem kociołka.
Składniki mam już gotowe, czas więc rozpalić ognisko. Oczywiście mogłem zrobić to wcześniej i cieszyć się ogniem podczas krojenia składników, ale musiałbym robić przerwy, aby dopilnować tego ognia. W tym filmie nie będę się skupiał ani tłumaczył, jak rozpalić ognisko. Jest to czynność dość prosta, szczególnie w tak dobrą pogodę, jaka panowała tego dnia. Jeśli jednak uważacie, że warto, abym nagrał film o rozpalaniu ogniska przy pomocy różnych narzędzi oraz pokazał różne rodzaje ognisk, dajcie znać w komentarzu. Jak widzicie, udało się to zrobić bez szczególnej rozpałki, od zwykłe, drobne i suche patyki oraz zapałki. Nie ukrywam, że lubię palić ogniska, a taka forma gotowania jest pewnym kulinarnym dopełnieniem tego wydarzenia. Obsługa kociołka nie jest jednak prosta. Wymaga pilnowania kociołka i ognia, aby z jednej strony nie przegrzać i spalić zawartości, a z drugiej, aby ogień był wystarczająco silny do ugotowania dania. Ważne również jest to, aby zbudować odpowiednio silny żar i nie gotować tylko na żywym ogniu ze świeżo dołożonego drewna. Najlepiej byłoby gotować na samym żarze, ale wymagałoby to ciągłego odstawiania kociołka, aby dołożyć trochę chrustu, lub trzeba by palić ognisko obok i żarzące się elementy przegarniać pod kociołek. Ja natomiast wybrałem kompromis i często będę dodawał niewielkie porcje drewna do ognia. Gdy żar jest już odpowiedni, wstawiam kociołek do ogniska i od razu zdejmuję pokrywę oraz blokadę, aby się nie nagrzały. Teraz należy mu dać chwilę, aby się nagrzał. Nie kła-, nie dokładamy też teraz drewna, aby nic nam nie wleciało do wnętrza otwartego kociołka. Czas dodać smalec lub inny tłuszcz. Rozgrzany kociołek szybko przekaże ciepło i będziemy mogli przejść do pierwszego etapu gotowania, czyli smażenia mięsa. Nie jest łatwo naraz wrzucić całe mięso do kociołka stojącego w żarze. Każdy błąd to zmarnowane mięso, które szybko się spali w ogniu. Natomiast na dłonie też działa duża temperatura i stąd to odsuwanie się co chwila. Podobna sytuacja ma miejsce z mieszaniem smażonego mięsa, ale nie jest to jakiś wielki problem.
Przy okazji zobaczcie, co będę robił z kapustą. Zdejmuję z niej liście, jeden po drugim. Posłużą mi do wypełnienia kociołka i ewentualnie one przypalą się jako pierwsze, gdybym popełnił błąd, wtedy je wyrzucę. A gdy wszystko pójdzie dobrze, będą smacznym składnikiem dania. Co najlepsze, nie trzeba tego robić dokładnie. Porwane liście nie są w niczym gorsze, ponieważ i tak po ugotowaniu będą się rozpadać. Podczas smażenia w otwartym kociołku trzeba uważać, aby niepożądane elementy nie wpadły nam do środka, dlatego na czas dokładania drewna odsuwam nieco kociołek. Natomiast gdy palicie czystym drewnem, taka wpadka to nie problem. Większe elementy można wyjąć, a mniejsze nie stanowią problemu. Ewentualnie można użyć pokrywki. Ja odsuwam kociołek, gdyż pozwala to przy okazji nieco zmniejszyć temperaturę smażenia, a było już zbyt gorąco. Gdy już mięso dobrze się przesmaży, przy okazji puści też soki i zacznie już się proces gotowania. To czas, aby załadować warzywa. Można je po prostu dodać do gotującego się już mięsa. Ja natomiast chcę wyłożyć ścianki kociołka liśćmi kapusty. Muszę więc wyjąć gotujące się mięso, aby zrobić miejsce dla liści kapusty. W końcu czas na finalne załadowanie kociołka. Zaczynam od liści kapusty. Na dno najlepiej dać grubszą warstwę tych liści. Tu jest największe ryzyko przypalenia. Warto oddzielić mięso od ściany kociołka grubszą warstwą od dołu. Gdy już utworzy się kieszonka z liści, do której można wkładać pozostałe składniki, wkładam warstwami mięso, a następnie pokrojone warzywa. Ilość tych warstw nie ma większego znaczenia i tak przy wyjmowaniu dania z kociołka to wszystko wymieszamy.
Gdy zawartość wypełnia już kociołek do poziomu ułożonych liści kapusty, dokładam kolejne liście wyżej, tak aby tylko kapusta miała kontakt ze ściankami kociołka. Następnie dodaję kolejne warstwy mięsa i warzyw. Jak tak patrzę na składniki, zabrakło mi tu grzybów, ale takich leśnych. Najlepiej koźlarzy lub borowików. Niestety na Mazowszu sucho i na grzyby nie ma co iść. Co do kociołka, na samą górę daję przyprawy, sól, pieprz, paprykę w proszku. Następnie zalewam całość wodą i odrobiną piwa do smaku. Kociołek można zalewać różnymi płynami, wodą, lekkimi alkoholami czy też sokami. Przyprawy można dodać co warstwa, ale i równie dobrze tylko na samą górę, ponieważ dodawany potem płyn rozniesie je po całym kociołku. Warto też elementy z ewentualnymi kośćmi dać na samej górze. Przy wyjmowaniu będzie łatwo się ich pozbyć. W moim przypadku tylko dwa elementy kości z goleni. Na koniec przykrywam całość liśćmi kapusty. Jak mówiłem, tylko one mają mieć dostęp bezpośredni do ścianek kociołka, ale i do pokrywy. Następnie nakładam pokrywę i montuję blokadę. Kociołek jest gotowy do finalnego gotowania. Im dłuższe gotowanie, tym delikatniejsze mięso i warzywa w finalnym daniu. Jak mówiłem na początku, do kociołka nie dawałem ziemniaków, gdy pla- gdyż plan jest taki, aby zrobić je typowo z ogniska. W tym przypadku ziemniaki przekrojone na pół z wkładką z masła i soli, zawinięte w te sreberka. Uważajcie tylko, aby ich nie spalić. Jeżeli planujecie dłuższe gotowanie w kociołku, warto w zależności od siły ognia i parowania z kociołka co jakiś dłuższy czas sprawdzić zawartość i ewentualnie uzupełnić poziom płynu w kociołku. Pozwoli to uniknąć przypaleniu lub spaleniu dania w kociołku. Warto też, gdy widzimy intensywne parowanie, wyjąć na jakiś czas kociołek ze zbyt silnego ognia czy żaru, aby trochę obniżyć temperaturę gotowania. W moim przypadku zabieg ten okazał się jedynie formalnością, ale dzięki temu mogłem ocenić poziom rozgotowania kapusty. Ognisko już wypalone, a ziemniaki już dawno wyjęte z ognia. Czas i na kociołek. Przydają się tu narzędzia od pieca czy kominka w postaci pogrzebacza i szczypiec. Po otwarciu kociołka czuć piękny aromat gotowego dania. Kapusta pięknie się rozgotowała, a zalewa jeszcze bulgocze zwolna. Czas zajrzeć, co owa kapusta skrywa. Jak mówiłem, kości warto dać na samej górze. Teraz raz, dwa je wyciągnę. Można je samemu obgryźć lub dać psu lub kotu na spróbowanie.
Całość dania przekładam chochlą do wazy. Będzie podana jako główne danie tej biesiady. Już teraz widać, że będzie to smaczne danie. Mięso pięknie wysmażone i obgotowane, a warzywa dodają swego aromatu i kolorytu do całości. Tylko spójrzcie, jak to danie wspaniale prezentuje się na talerzu. Piękne, duże kąski mięsne. Zalewa także bardzo pyszna, wyciąga najwięcej ostrości z papryk peperoni. Ziemniaki trochę za długo były w ognisku, ale nadal są bardzo pyszne. Warzywa pięknie dopełniają całości tego dania. Aż ma się ochotę na kolejny taki kociołek. Róbcie sobie takie dania, jeśli nie macie kociołka ani miejsca na ognisko, nic nie szkodzi. Można użyć garnka i kuchenki. Składniki są w pełni opcjonalne. Dodawajcie co lubicie, to ciekawe pole do eksperymentowania z gotowaniem. A ja Was już pozdrawiam i zapraszam na inne moje filmy. Cześć!